Cześć kochani, witam Was ciepło na kanale Basi to Pasi. Witam Was ponownie w ulubieńcach. Zleciał nam kolejny miesiąc. Co prawda nie jest to dla nas łatwy miesiąc, nie był właściwie dla nas łatwy miesiąc, kolejny też nie zapowiada się lekko, ale mam nadzieję, że dzisiaj chwycicie za kawkę, za herbatkę i po prostu pozwolę Wam się jakoś chociaż na trochę zrelaksować takimi mało znaczącymi treściami, ale lekkimi, przyjemnymi. Także dzisiaj zapraszam Was jak co miesiąc na ulubieńców ostatniego miesiąca, tym razem marca. Mam nadzieję, że te rzeczy, które Wam pokażę, przypadną Wam do gustu i może coś sobie tam zapiszecie na swoją listę zakupową. Podkreślam, że oczywiście nie zmuszam Was teraz do robienia zakupów, czy to online, bo stacjonarnie wiadomo, że nie. Chyba że naprawdę już macie resztki, wykończyłyście jakieś produkty, nie możecie się obejść bez, nie wiem, kremu, jakiejś maseczki, chociaż bez maseczki obejść się można, ale bez kremu, czy pod oczy, czy na twarz, czy jakiegoś toniku, no to oczywiście takie rzeczy można zakupić, bo też nie dajmy się zwariować. Pamiętajmy o tym, że jeżeli nie będziemy robić żadnych zamówień, no to kurierzy też będą zwalniani, oni sami o tym mówią, że boją się o swoje miejsca pracy, ale tak jak mówię, to już decyzja należy do Was, jeżeli nie musicie, nie zamawiajcie, a jeżeli macie potrzebę, to jak najbardziej online, w bezpieczny sposób możecie to zrobić. Zaczynamy ten odcinek, pokażę Wam, co w ubiegłym miesiącu najlepiej mi się sprawdziło. Kochani, i standardowo zacznę od pielęgnacji. Jeżeli chodzi o pielęgnację, jej tutaj będzie najwięcej. Z kolorówki tak naprawdę będą chyba tylko dwa produkty i jeden ulubieniec niekosmetyczny. Jeżeli chodzi o ulubieńców pielęgnacyjnych, to bardzo mocno przetestowałam dla Was żel. Jeżeli chodzi o żele, mam wrażenie, że byłam nudna już od wielu miesięcy i w kółko tylko był wianek to, wianek tamto. Więc sama też z przyjemnością przetestowałam coś innego i jest to mianowicie żel od Resibo, czyli nasza polska marka z bardzo fajnym, naturalnym składem. Powiem Wam, że nie, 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 to nie była miłość od pierwszego nałożenia. Nie, nie była. Na początku musiałam się obeznać z tym żelem, nauczyć się go nakładać, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi, ale zanim przejdziemy jakby do tego punktu, to też chciałabym Wam powiedzieć kilka słów na jego temat. Jest to ogółem, tak jak wspomniałam, naturalny żel myjący. On jest z ekstraktem z brzoskwini i producent zadbał o to, żeby on delikatnie, ale skutecznie domywał wszelkie zanieczyszczenia, ale nie ściągał nam tej warstwy hydrolipidowej naskórka. Czyli po nim możecie używać toniku czy hydrolatu, ale nie musicie, ponieważ on Wam tej warstwy takiej bezpiecznego tego płaszcza nie ściąga. Jeżeli chodzi o kwestie takie jeszcze związane z samym tym żelem, on pozostawia uczucie nawilżenia, nie ma właśnie tego ściągnięcia, natomiast trzeba troszeczkę się z nim zapoznać i nauczyć się go aplikować. Dlaczego? Ten żel bardzo mocno lubi się z wodą, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi i głupio, bo wiadomo, że do każdego żelu wody potrzebujemy. Ale jest to taka konsystencja, bym powiedziała, żelowa tylko jak go wyciśniemy, natomiast po kontakcie już pierwszym z wodą, ze skórą, on robi się konsystencji mleczka. I tutaj bardzo mocno, powiedziałabym siostrzano nawet, przypomina mi właśnie te emulsje, które lubię z Vianka, także jest to coś podobnego, natomiast jego jakby forma jest bardziej tępa. I tutaj nie mylcie tego, uczucie na twarzy tępe nie będzie, tak jak mówię, on nie pozostawia uczucia ściągnięcia, co więcej, pozostawia uczucie nawilżenia, natomiast potrzebuje odpowiedniej ilości wody, bo mam wrażenie, że jeżeli macie za suchą skórę twarzy, albo już właśnie, wiecie, robicie okrężną drogą, bez sensu, okrężnymi ruchami sobie, wiadomo, masujecie tą twarz, zmywacie makijaż czy nie makijaż, tylko po prostu myjecie buźkę, to on po pewnym czasie tą wodę jakby wytrąca i wtedy ta konsystencja, ta forma jest taka tępa, że nie bardzo nawet możecie ślizgać tymi dłońmi po tej twarzy. Co wtedy ja robię? Wystarczy tylko odkręcić jeszcze raz wodę, bo pamiętajcie, cały czas jej nie lejemy, żeby oszczędzać. Odkręcić jeszcze raz wodę, chwilę sobie, wiecie, wymoczyć ręce i na nowo gdzieś tam te mleczko, bo to nie jest do końca piana, Wam się stworzy i możecie tą buźkę myć. I z tym problemu nie ma. Kiedy się nauczyłam, to jak najbardziej bardzo mi się to spodobało. Pokochałam ten żel, świetnie się u mnie sprawdza, bardzo go lubię za wydajność, jest mega wydajny, naprawdę niedużą ilość trzeba na jeden raz, na jedno mycie. Używam go i rano, i wieczorem. Zostawia skórę nawilżoną. Jeżeli chodzi o zapach, powiedziałabym, że jest naturalny i to jest może jedyny minus. Zapach sam mi odpowiada, tylko troszeczkę się rozczarowałam, że nie czuć tej brzoskwini. Jak go kupowałam i wiecie, przeczytałam, że jest z ekstraktem z brzoskwini, to liczyłam na ten słodki zapach, a bardziej bym powiedziała, że to jest zapach naturalny, ale żaden ziołowy, bardziej przypomina mi zapach pszeniczny, coś takiego, tak jak właśnie usiadłam sobie przed tym filmikiem, starałam się zastanowić, to tak bym powiedziała, że taki pszeniczny zapach, prawdopodobnie zapach tak zwany resibowski, bo oni mają ich kosmetyki, z tego co słyszałam, większość pachnie tak samo. Przejdźmy dalej. Kiedy tą buzię już mamy wymytą, to jeszcze zanim nałożymy kremy, jeżeli chcemy sobie pokombinować i wiecie, dodać takiego kopa kolejnego, to są maseczki. I powiem Wam, że zanim jeszcze ta cała sytuacja w Polsce, no wiadomo, zrobiła się jaka zrobiła, o tym nie dziś, i kiedy normalnie można było po sklepach chodzić, no to wygląda u mnie sytuacja też w ten sposób, że jeżeli są jakieś zakupy spożywcze tego typu, no to jednak z uwagi na dwójkę dzieci mój mąż na takie zakupy się udaje, a ja nie. Także robię mu listę i zauważyłam, że w Lidlu przy okazji, wiecie jak to kobieta zawsze coś tam dla siebie znajdzie, przy okazji zakupów spożywczych zauważyłam, że jedna z maseczek taka do twarzy, którą chciałam, była na promocji i poprosiłam go, żeby mi kupił.
Jakież to było moje zdziwienie, że mój mąż wrócił nie z dwoma maseczkami, jakie chciałam, jednej firmy, tylko tamte się okazało, że już były praktycznie powykupowane, więc kupił mi tylko jedną z tamtej firmy, ale w zamian za to kupił mi chyba ze 4 innej. Na początku nie byłam zachwycona, póki nie użyłam tej maseczki. Także tutaj ukłony dla mojego męża, bo to jest właściwie jego odkrycie, a jest to maseczka z firmy, mam nadzieję, że nie pomylę, Leaders Ex Solution, taka niebieska. Mi chodziło o inną firmę, mąż kupił mi co innego, ale naprawdę wow, wow. Od razu tutaj z ręką na sercu mówię Wam, to jest najlepsza maseczka, jaką kiedykolwiek miałam w płachcie. Lepszej nie miałam. To jest maska, po której użyciu od razu widzę efekt. Od razu, ale to widzę taki efekt, wiecie, nie tylko nawilżenia, które dają mi inne maseczki, nie efekt takiego rozpromienienia, które też mi inne maseczki dają. Tu był efekt ujędrnienia, po prostu 10 lat mniej, 10 lat mniej. Ja i tak z tego, co słyszę, nie wyglądam na swój wiek, ale naprawdę ta maseczka spowodowała, że myślę, że można by było się mnie pytać o dowód. No dobra, może przesadziłam. Ale no powiedzmy na rzecz tego filmu, że można by było. Naprawdę, to jak ona daje ujędrnienie, to jest maseczka akurat Aqua, czyli nawilżająca, dokładniej nawilżająca maska w płachcie, przeznaczona dla cery suchej, dojrzałej. No to już wszystkiego Wam czytać nie będę, ale sprawia, że skóra jest miękka i promienna, jednocześnie chroni skórę przed przedwczesnymi oznakami starzenia się. Zgadzam się z tym zupełnie. Moja skóra była tak napięta, taka jędrniusia, taka wiecie, pupcia niemowlaka, no naprawdę, była mega po nałożeniu tej maski, także serdecznie Wam polecam. Ja ją akurat dorwałam w Lidlu na jakiejś promocji, ale szukajcie w internecie, postaram się w ogóle na rzecz tego filmu, jak zawsze podlinkować Wam te produkty, no po prostu coś wspaniałego, to jest odkrycie tego miesiąca, na pewno jeszcze ją kupię. Ta maska jest nieotwarta, jedną zużyłam, chyba jedną albo dwie, więc jeszcze wiecie, mam w zapasie. <laughs> Kolejny produkt z pielęgnacji, to kiedy już mamy całą buźkę wypielęgnowaną, wiecie, nakremowaną i tak dalej, to mam ulubieńca, który sprawdza się u mnie przegenialnie wieczorami. I powiem Wam, że to też jest nowość w mojej kosmetyczce, można powiedzieć, ponieważ nigdy wcześniej nie używałam raczej takich formuł olejowych, troszkę się ich bałam, ale widzę, że moja skóra rzeczywiście chyba jest odwodniona i tego nawilżenia naprawdę jeszcze mocniej potrzebuje niż zazwyczaj, może z uwagi na tą zimę, która już minęła, niby jej nie było, ale wiecie, zmienność pogody jednak gdzieś tam dało się odczuć. I jest to ulubieniec kolejny z firmy Lynia. Ten ulubieniec, ten produkt pojawił się w haulu zakupowym. Jeżeli go nie oglądałyście, to oczywiście zachęcam. Tam mówiłam o tym, że kupiłam i żel do twarzy, i właśnie ten olejek. Jeżeli chodzi o żel do twarzy, był to ulubieniec lutego i dalej go uwielbiam, cały czas go mam, używam go tylko na wieczór. A to jest produkt, którego też używam tylko na wieczór. I co to jest takiego, bo nie powiedziałam. Olejek z witaminą C, kuracja regenerująca. Jest to olejek, który w składzie ma witaminę C, ale też ma dziką różę i śliwkę. Jeżeli chodzi o różę, tak samo witaminę C, one są bardzo wskazane przy skórze naczynkowej, a ja właśnie taką skórę niestety posiadam. Jeżeli chodzi o witaminę C, to od razu Wam mówię spokojnie, ona też nie znajduje się, jeżeli trochę się boicie jej stężenia, to ona nie znajduje się jakoś najwyżej w tym składzie, ale to, co też w ogóle w tym produkcie bardzo mi się podoba, to krótki skład. Tutaj tych składników nie macie wiele, więc też jest to naturalny skład, naprawdę super firma Lynia, jest to polska marka, także też kibicuję i naprawdę chcę odkrywać coraz to nowe Wasze kosmetyki, bo bardzo mi się podobają, jeżeli ktokolwiek z Was w ogóle ten filmik obejrzy. Jeżeli chodzi o pojemność, to ten eliksir chciałam powiedzieć, bo dla mnie to naprawdę jest eliksir, zaraz Wam powiem. Ma 15 ml. Coś wspaniałego. To przychodzi do nas w takiej pipecie, bardzo w ogóle ładnie wygląda, bardzo ekskluzywnie. Jeżeli chodzi o działanie, w ogóle może najpierw jak ja to aplikuję. Ja ten olejek aplikuję na sam koniec już mojej pielęgnacji wieczornej i dosłownie to dwie kropelki, maks 3 na całą buzię i to wystarcza. To, jakie on daje właśnie rozświetlenie, jakie daje nawilżenie. Kolejnego dnia, kiedy ja się z rana budzę, to widzę, że moja skóra dostała jeszcze dodatkowego kopa i ta buźka jest taka naprawdę rozświetlona. Ja to widzę, taka rozjaśniona, rozświetlona, no prześlicznie wygląda. Zapachu specjalnego ten kosmetyk nie ma, jeszcze się upewnię, bo wiecie, nie, nie ma. Taki nijaki. W pipecie wygodny, fajnie, że jest ciemna buteleczka, że jest szklana, bo przy witaminie C to jest bardzo ważne, żeby w odpowiedni sposób to przechowywać. Na samym początku, tak samo jak i z żelem, nie polubiłam się z tym olejkiem, ale to z mojej winy i tutaj Was przestrzegę, ponieważ zrobiłam złą kolejność. Po pierwszym użyciu zauważyłam z dnia na dzień bardzo szybko, że ten olejek mnie zapchał, ale tylko i wyłącznie dlatego, że głupia ja zastosowałam go pod krem. Niestety, nie pomyślałam, wiecie, umyłam buźkę, stonizowałam, użyłam olejku, na to dałam krem i po prostu krem spowodował to, że olejek nie miał jak wyjść na zewnątrz, wiecie, zapchał te pory, zapchał buźkę i pojawił się wysyp. Także wiele do takiego wysypu nie trzeba. Także pamiętajcie, że jeżeli chodzi o nakładanie w ogóle pielęgnacji, jest ta sama metoda jak przy alkoholach. Od najlżejszego do najmocniejszego. Tak samo tutaj, od najlżejszego kosmetyku do najmocniejszej formuły. Czyli najpierw delikatna jakaś esencja, serum, później krem i na koniec olejek. Jeżeli chodzi o kolejnych ulubieńców, będą to dwa ulubieńcy z tej samej firmy. No tak się złożyło też w haulu zakupowym. Mówiłam o tej firmie, jakie kosmetyki zakupiłam. I dwa nowe kosmetyki udało mi się przetestować i powiem Wam, że ten, który Wam teraz pokażę, jest to stricte ulubieniec marca, bo w marcu zaczęłam z niego korzystać.
Może pod koniec lutego, a kolejny kosmetyk, no to już używam od początku roku, także naprawdę przetestowany jest na wskroś. Ale zacznijmy od początku. Firma Bandi, bo o niej będziemy mówić. Pierwszy z dwóch ulubieńców jest to, moi drodzy, z tej serii Professional, Bandi Professional Anti-Aging Care, przeciwzmarszczkowy krem do buzi. Jest to krem BB. Ja o tym kremie mówiłam w filmiku Get Ready With Me. Jeżeli go nie oglądałyście, to zachęcam jednak, żeby obejrzeć, z tego względu, że tam pokazywałam Wam konsystencję tego kremu, jego koloryt i w ogóle efekt przed i efekt po. Pokazywałam Wam, jak moja buźka wyglądała przed aplikacją kremu, jak wyglądała tuż po aplikacji na świeżo i jeszcze godzinę po wchłonięciu się kremu, jak ta buzia wyglądała. Także zachęcam. Przegenialny krem. Ja tak naprawdę zużycie widać, zużyłam, myślę, to Wam teraz postaram się pokazać. O, widać, widać. Zużyłam już chyba połowę tego kremu, on ma 30 ml, także jest taka standardowa ich pojemność, ale bardzo się z nim polubiłam, naprawdę fajnie zasłania te niedoskonałości, może nie tyle, ale przebarwienia Wam zasłoni. Fajnie ujednolica tą buźkę, że ona wygląda tak zdrowo i to, co mi się podoba, ta buźka ma taki jakby płaszczyk na cały dzień, czyli ja w ciągu dnia, to nie jest tak, że czuję, że mam jakąś tapetę na sobie, jak dzisiaj, kiedy mam makijaż, a odzwyczaiłam się, bo ostatnie kilka tygodni się nie malowałam, tylko mam taki płaszczyk, taki przyjemny i ta skóra jest taka wygładzona i taka mięciusia i to, co mi się też podoba, że ten kremik zostawia taki glow, taki naprawdę zdrowy glow, ta skóra wygląda tak świeżo, zdrowo, naprawdę od razu młodziej. Dla samego faktu, że to jest krem BB, to bym nie kupowała, ponieważ to nie jest jakieś krycie, wiecie, nie wiadomo jakie, to nie jest lekki podkład. To jest coś takiego, no naprawdę po prostu, co Wam troszkę sprawi, że ta skóra będzie wyglądała na pewno bardzo zdrowo, bardzo tak rozświetlona będzie i delikatne przebarwienie Wam to coś zakryje, ten kremik. Konsystencja gęsta, także też trzeba umieć go nakładać. Moim sposobem jest to, że nakładam go od razu na zwilżoną twarz, czyli tuż jak sobie popsikam mgiełką tonikiem, to jeszcze zanim tonik się wchłonie, to rozpracowuję ten kremik i tak jak mówiłam, jeżeli chcecie mniejsze krycie, to po prostu go, wiecie, wsmarowujecie w buźkę, a jak chcecie troszeczkę większe, to ja go najpierw trochę smaruję, a potem tak jakby dłońmi wklepuję, tak sobie daję z liścia, wiecie, z każdej strony, ale delikatnie. Także serdecznie Wam polecam. I drugi z ulubieńców, jeżeli chodzi o firmę Bandi, jest to Tricho Peeling. Jest to w ogóle nowość też w mojej kosmetyczce. Ja nigdy z peelingów nie korzystałam, jeżeli chodzi o skórę głowy, nie widziałam potrzeby, nie myślałam o tym. Jak mówiłam wielokrotnie w filmikach, włosomaniaczką nie jestem, ale ten produkt naprawdę mnie zachęcił. Jest to produkt, którego troszeczkę się bałam, czy mnie nie podrażni, jak to będzie wyglądało, czy w ogóle będę pamiętała, żeby go stosować. I powiem Wam, że ja go stosowałam początkowo dwa razy przez 2 miesiące, pełne 2 miesiące, stosowałam go dwa razy tygodniu. Tak, dwa razy w tygodniu od początku roku, czyli cały styczeń, cały luty. W marcu troszeczkę to zawiesiłam z tego względu, że były momenty, kiedy troszkę dłużej go przetrzymywałam. Ogółem zdaniem, jakby tutaj zaleceniem producenta, trzymamy ten peeling 10 minut, natomiast z producentem, z firmą Bandi też już się wymieniałam wiadomościami prywatnymi i pisałam do nich właśnie z zapytaniem, co zrobić, ponieważ ja kiedyś ten peeling użyłam, chyba leżał u mnie z pół godziny na głowie albo 40 minut, bo wiecie, mamo to, mamo tamto, zapomniałam, moja wina. I niestety moja skóra bardzo mocno się złuszczyła, to wyglądało jak łupież. Bardzo nieładnie to wyglądało, skóra mnie zaczęła swędzić, zaczęła, wiecie, no jakoś nie aż tak mocno, ale troszkę mnie swędziała. No i najgorszy był ten osyp, który wyglądał fatalnie. Wiedziałam, że to mój błąd, nie producenta. Producent pisał 10 minut, jak to przetrzymałam dłużej, bo oczywiście Baśka musi być mądrzejsza. Na szczęście tutaj firma przyszła z pomocą, zapytałam, co zrobić, polecili mi jedną ze swoich masek nawilżających. Powiedziałam, że no wiecie, no nie będę wydawała tyle pieniędzy, nie będę kupowała kolejnego produktu, ale zapytałam, czy na przykład aloes by się nadał, bo mam w domu akurat jeszcze aloes z innej firmy. Wiem, że on jest mocno nawilżający, taki kojący, wyciszający, ochładzający i to po prostu zagrało. Zrobiłam sobie ten aloes, maseczkę z niego na 10 minut na głowie, umyłam włosy i już po prostu nie mam tego problemu. Ten peeling Wam serdecznie polecam. Polecam jednak go trzymać krócej, nie te pół godziny, ale też tutaj producent zaznacza, że to nic złego nie zrobiło, po prostu widać, moja skóra potrzebowała tego złuszczenia i ten naskórek i tak był martwy i on i tak, i tak pewnie by odpadł, nazwijmy to, tylko może bardziej długofalowo niż tak szybko, jak ja to zrobiłam hardkorowo. Nic Wam tutaj nie będzie, wiecie, Was podrażniało, nie będzie szczypało. Jeżeli chodzi o zapach, on ma taki mentolowy zapach, ale jak dla mnie przyjemny. Bardzo fajnie daje takie ukojenie, takie orzeźwienie, więc na wiosnę, lato super, że wiecie, że to jest takie ochłodzenie. Ja go stosowałam, żeby nie było nie rano, tylko raczej na wieczór albo w dni, kiedy nie wychodziłam na spacery za bardzo, żeby tej skóry gdzieś tam głowy nie podrażniać. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdzał, podoba mi się pipeta, podoba mi się to, jak się go aplikuje, ponieważ nie jest super wodnisty, ale też nie jest mega gęsty, więc taki powiedziałabym pół na pół. Ja zawsze sobie robiłam takie, wiecie, przedziałki na głowie, w te przedziałki aplikowałam i później wykonywałam masaż, bardzo krótki masaż, spinałam wszystko żabką tak zwaną, włosy taką spinką, chodziłam 10 minut albo te wspomniane pół godziny. Po czym to zmywałam. Nie było najmniejszego problemu. To, co mnie najbardziej zdziwiło, poza tym, że ta skóra była mocno oczyszczona, to można powiedzieć uniesienie włosów od nasady. Po prostu byłam w szoku. Ten produkt, jeżeli macie jakieś większe wyjścia, to polecam właśnie użyć dla samego faktu, że on niczym jakiś tapir albo suchy szampon unosi Wam naturalnie te włosy od nasady.
Pewnie jest to spowodowane tym, nawet logiczne, że tak Wam wyczyści ten włosy na skórek, nie macie żadnego brudu, nic Wam się nie przykleja, że wiecie, te włosy mogą sobie na to pozwolić, żeby być uniesione, ale naprawdę, no produkt świetny, jedyne co uważajcie, mówię, nic Wam nie przepali, nic Was nie będzie piekło, ale żeby za mocno od razu sobie tego naskórka nie złuszczyć, to na spokojnie z niego korzystajcie. I teraz, moi drodzy, mamy już ostatniego ulubieńca, jeżeli chodzi o pielęgnację i troszkę chce mi się śmiać, ponieważ tym ulubieńcem będzie prezent mojego męża. Mój mąż od swoich teściów dostał prezent praktyczny, czyli taki jak lubi najbardziej, coś do dbania o siebie, coś co wiem, że w ogóle chciał, tak, a jest też trochę leniuchem, więc może po prostu pokażę, żeby nie było, wiecie, tak tajemnicy. Chodzi tutaj o peeling elektroniczny, tak. Jest to peeling elektroniczny, tak, co prawda różowe wykończenie, ale takie akurat było w sklepie, poza tym moja teściowa, moja mama lubi się z moim, wiecie, mężem tak droczyć, więc specjalnie różowy kolor wybrała. Jest to peeling elektroniczny, jak wspomniałam, który dla leniuchów się przyda, że nie musicie sami piłować tymi, wiecie, tarkami do stóp, który się przyda, żeby te stopy ładnie wyglądały, kiedy przyjdzie właśnie okres letni i kiedy mamy, no wiadomo, trochę grubszy ten naskórek. Mój mąż średnio się z nim polubił, ponieważ stwierdził, że on nie jest aż tak cierpliwy, jednak jest leniuchem, ale nie jest tak cierpliwy, żeby, wiecie, czekać i czekać i czekać, jak ten naskórek, ta tarka, wiecie, ten peeling zedrze. Natomiast u mnie nie ma tego problemu. U mnie to trwa, nie wiem, po 5 minut powiedzmy, dla mnie to jest jak spa i efekt, jaki to daje i że ja nie muszę tak trzeć, tylko wiecie, delikatnie sobie przejeżdżam w jedną i w drugą. No dla mnie to jest coś mega. Ja nie wiem, jak mogłam żyć bez tego wcześniej. Byłam głupia, także każdej z Was, babeczce, ale facetom też polecam. Jest to świetny sprzęt, nie jest jakiś super drogi, no może nie jest super tani, bo to kosztuje około chyba 60-70 zł, jakoś tak. My akurat mamy Scholla, możecie sobie zmieniać też prędkość, z jakim obraca się ten, no, ta końcówka, no wiadomo, ten pilnik. To polecam Wam. Dobrze, i ostatnie dwa produkty będzie to kolorówka i potem jeszcze ulubieniec niekosmetyczny. Mam nadzieję, że im nie zapomnę. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to po pierwsze chciałabym Wam pokazać różyk. Firma Hean często u mnie nie gości, ale powiem Wam, że kiedy używałam tego różu do chyba makijażu, no właśnie nie pamiętam do którego makijażu, ale używałam go na pewno na kanale do szykowania się i później jeszcze prywatnie też się nim malowałam. Zresztą nawet dzisiaj, jeżeli chodzi o makijaż, ten róż mam położony. Stwierdziłam, że zależy mi, żeby znaleźć jakiś fajny różyk brzoskwiniowy, a nie stricte różowy, taki, który będzie, wiecie, jeżeli się lekko pomaluje, to żeby nie było problemu, że jeszcze bardziej róż różowy mi podkreśli skórę naczyniową, skórkę. To wybrałam brzoskwiniowy i tutaj mamy róż od Hean, jest to z tej serii Satin Blush, taki właśnie brzoskwiniowy, no po prostu ten odcień jest prześliczny. Ja powiem Wam, że on się troszeczkę świeci i błyszczy, jeżeli chodzi o opakowanie, natomiast kiedy już go położymy, pokażę Wam teraz Położymy na buziaku, no to nie ma aż takiego efektu błyszczenia, bardziej rozświetlenie, wygląda pięknie. Ten kolor strasznie mi się podoba, ja mam numerek 3. Nazwy nie będę wymawiała, ponieważ za dużo tam R, także nie chcę łamać języka, przeczytacie sobie. Naprawdę no coś cudownego, myślę, że on będzie mega wydajny, nie wiem, czy go zużyję, znaczy na pewno go zużyję, bo to też nie jest duża pojemność na szczęście, co mi się podoba. Jedyne co radzę uważać, ponieważ pigmentacja tutaj to naprawdę wow, sztos. Także wystarczy delikatnie zamoczyć pędzelek, żeby mieć efekt, no tanioszka, naprawdę ten różyk kosztuje nie wiem ile. Ja go pokazywałam, o, w tanich perełkach, co warto kupić. Ten makijaż mówię, ten filmik niedawno był na kanale, no naprawdę cud miód orzeszki, on kosztuje poniżej 10 zeta, także serdecznie Wam polecam. Oczywiście musiało się pojawić coś firmy Eveline, nie byłoby inaczej, z tego względu, że jak podkreślałam ostatnio w filmikach, testuję bardzo dużo ich kosmetyków i jedne się sprawdziły, inne się nie sprawdziły, natomiast coś, co pokochałam i zaczęłam używać chyba jeszcze z końcem właśnie lutego, też w makijażach, które pokazywałam Wam na YouTubie, jak i prywatnie, i dzisiaj też mam pomalowane tym tuszem rzęsy. Jest to tusz od Eveline Bang, czyli ten czerwony, w czerwonym opakowaniu. Jeżeli chodzi o opakowanie, spoko, takie zwykłe, no wiecie, nie wygląda jakoś luksusowo, powiedziałabym, że taki zwyklak. Bardzo podobała mi się szczoteczka. Jak zobaczyłam szczoteczkę, to już coś czułam, że się polubimy, że to będzie to, ponieważ szczoteczka jest silikonowa, taka fajna, widać, że będzie ładnie rozdzielała rzęsy i właśnie za to ten tusz cenię. On bardzo ładnie rozdziela rzęsy, fajnie je wydłuża i dodatkowo powiem Wam, że podkręca, co jest fajne. Co prawda ja jeszcze bym oczekiwała, żeby je pogrubiał, znaczy w tuszu, od tuszu bym oczekiwała. Nie wiem, czy on aż taki efekt miał dawać. Pogrubiająco, wydłużająca, tak, miał pogrubiać. Powiem Wam, że z tym pogrubieniem bym aż tak nie przesadzała. Znaczy nie to, że te rzęsy, może się przybliżę, wyglądają na rzadkie, bo rzadkie nie są. Natomiast bardziej bym powiedziała, że on mi daje efekt rozdzielenia, wydłużenia, podkręcenia. Pogrubienie jest gdzieś tam 50%, nie 100%. Natomiast za to, co on ogółem robi z rzęsami, jak one są widoczne, jak rozdzielone, jak ładnie wyglądają, to dla mnie naprawdę super, polecam. Dobrze, kochani, jeżeli chodzi o ulubieńców, został nam już ostatni jeden rodzynek, bidulek, biedny, nie ulubieniec, ulubieniec, ale nie kosmetyczny, a mianowicie będzie to film. Jest to film, który może nie jest nie wiadomo jak wysokich lotów, ale podejrzewam, że teraz może Wam się sprawdzić coś dla odmurzenia, coś lekkiego. Jeżeli lubicie oglądać w ogóle babeczki na ekranie i wiecie, go girl, taka nasza siła, team, że trzymamy się razem, to polecę Wam film Ocean's 8. Jest to kolejna odsłona filmu Ocean's, tylko tym razem z samymi kobietami. Tutaj główną rolę gra Sandra Bullock, którą ja przeuwielbiam, naprawdę bardzo fajna aktorka, czy gra w sensacyjnych filmach, czy w thrillerach, czy w komediach romantycznych, czy właśnie w takiej komedii zwykłej.
To bardzo mi się podoba, naprawdę fajny film z między innymi właśnie Sandra Bullock, Rihanna o dziwo też tam gra i wiele, wiele innych ciekawych aktorek. Film lekki, myślę taki niedzielny tak zwany, ale też nie jakiś kompletne dno, także myślę, że można się pośmiać, ciekawie nakręcony, interesowała nas z mężem końcówka, jak to wiecie, wszystko się rozegra, była poniekąd zaskakująca, także też nie wszystkiego dało się domyśleć się, akcja jest wartka, także naprawdę myślę, że to jest coś takiego fajnego, co możecie sobie obejrzeć, czy jako małżeństwo, czy jako para, czy nawet z dzieciakami, ale powiedziałam takimi może no nie kilkuletnimi, tylko trochę większymi. Także serdecznie Wam polecam. To już byli wszyscy ulubieńcy marca. Mam nadzieję, że tym filmikiem sprawiłam Wam jakąś radość, jakiś mały promyczek słońca do Was dotarł ode mnie. Dzielę się pozytywną energią, nie smućmy się, starajmy się myśleć pozytywnie. Jeżeli ten film Wam przypadł do gustu, to bardzo Was proszę, zostawcie kciuki do góry, bo to mi też daje jakiegoś tam kopa, wiecie, że no nie myślę o tym, co się dzieje, tylko patrzę, wow, komuś się te filmiki podobają. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, a te treści Cię interesują, moja paplanina, jak ja to mówię, Ci się podoba, to zachęcam do też dołączenia do mojej rodzinki YouTube'owej i zasubskrybowania kanału, także wystarczy kliknąć w ten przycisk subskrybuj, obok jest dzwoneczek, jeżeli w niego klikniesz, to też będziesz na bieżąco z filmikami. Ostatnio jest ich więcej, ale na pewno nie mniej niż 2 filmiki w tygodniu, a w tym momencie się już z Wami żegnam, życzę miłego, rodzinnego dnia. Buziaczki, pa pa!